Hej, tu Marta. Jesteście na kanale Kobieta z Książką. Wiecie co? Myślałam, że dzisiaj nagram Wam <laughs> podsumowanie czytelnicze wakacji lipiec i sierpień, ale nie. Postanowiłam, że chciałabym Was zaprosić do challenge'u, do wyzwania wrześniowego, czytelniczo-książkowego. To co? Jesteście gotowi? Macie kawę, herbatę? Jeśli nie, pędźcie do kuchni. Zróbcie sobie szybko coś do picia i zaraz widzimy się z powrotem. O, widzę, że jesteście. Ja się tylko tutaj y, dobrze usadzę. Może mi tak będzie lepiej. Trochę przynajmniej. Co Wy w ogóle myślicie o takim challenge'u, takim wyzwaniu czytelniczym? W ogóle powiem Wam, że wpadłam na ten pomysł dzięki mojemu małżonkowi, bo on mówi, a wiesz co Marta, biorę we wrześniu udział taki, yy, biorę udział we wrześniu w challenge'u i mówię, kurczę, może by było fajnie też taki challenge, wyzwanie, nie wiem czemu challenge, bo to przecież wyzwanie, dla Was właśnie zrobić i przy okazji też dla siebie. Pomyślałam sobie, że ustalilibyśmy sobie wspólnie na przykład ile stron dziennie czytamy, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. No i co, ja będę wrzucała codziennie fotkę tej książki, yy, którą ja w tej chwili czytam. Ile stron udało mi się ogarnąć, bo ja nie mówię, że <laughs> mi się uda, może okazać się, że Wy będziecie lepsi i że to się Wam uda, a że mi się nie uda. E, więc będę pisała tytuł książki, e, ile stron udało mi się ogarnąć i w jakim momencie mniej więcej jest akcja, jak się akcja rozgrywa, jak się rozkręca albo i się w ogóle nie rozkręca. E, no i pod tym postem będę czekała na Wasze zdjęcia, Wasze tytuły książek i Waszą liczbę stron, a Wy po prostu codziennie będziecie pisali swoje tytuły, no i dzięki temu może też więcej osób pokocha książki, a my między sobą będziemy się wymieniali tytułami i może powstanie jakaś taka ekstra czytelnicza lista, którą oczywiście trzeba będzie zrealizować. Dajcie znać, czy pomysł się Wam podoba. Może wspólnie ustalimy jakieś inne warunki wzięcia udziału w tym challenge'u. Ja bym bardzo chciała na samym końcu zrobić takie podsumowanie, kto z moich widzów najwięcej przeczytał stron czy książek. Zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Póki co czekam na Wasze opinie. Czekam, czy w ogóle chcecie brać udział, czy nie. Czy robimy taki challenge, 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 challenge. Czy robimy wyzwanie, czy, czy olewamy. Fajnie by było, gdybyśmy zrobili, byłoby super, wiecie. Ach, już, już w ogóle się cieszę na to, tak żeby było ekstra. Yy, tak, i tak będzie. Co Wy na to? Piszcie w komentarzach. Myślę, że kwestia e, challenge'u... Co ja mam z tym challenge'em? Kwestia książkowego, czytelniczego rozdania. Jakiego rozdania? Kwestia... <laughs> Przepraszam Was, ale coś... Wiem, nagrywałam przed chwilą jeden film i po prostu tak się jakoś zrelaksowałam mocniej. <laughs> Kwestia mm, wyzwania książkowo-czytelniczego na wrzesień. trzydzieści pięćdziesiąt stron, e, tytuł, autor, może mm, rodzaj Tematyka jest już obgadana. Jeśli będę jeszcze miała dla Was jakieś pytania, to najprawdopodobniej wrzucę gdzieś tam na Facebooku czy na Instagramie. A chciałam Wam jeszcze powiedzieć o Musso, Zjazd Absolwentów. Wiecie, że to nowość, nie? Oprócz tego Musso oczywiście ma inne tytuły, ale ja postanowiłam zacząć od tego, bo oczywiście w internecie słyszałam wiele, wiele opinii, że Musso jest ekstra i wywołuje skrajne emocje. I szczerze Wam się powiem, że się zawiodłam, bo akcja rozkręciła się pod sam koniec. No co prawda, nie spodziewałam się takiego zaskoczenia. Eee, ale na początku po prostu się męczyłam. Cały czas dawałam mu szansę, mówię, dobra, będzie fajnie, rozkręci się, jestem pozytywnie nastawiona, wow! A tu pod sam koniec tylko. No niestety. Nie powaliłam, nie powaliłam je na łopatki. Ale wiecie co, sięgnę po inną, bo nie znam tytułu w ogóle, napiszcie mi, może któraś jest taka, wiecie, torpeda i petarda książkowa i w ogóle będę zaskoczona. Myślałam o Papierowej Dziewczynie, ale myślałam też o Apartament w Paryżu, albo, bo oczywiście okładka mi się bardzo podoba, Kim byłbym bez ciebie. Także napiszcie, od której warto zacząć, w ogóle czy warto iść do tego Musso, czy, czy nie iść, czy czytaliście Zjazd Absolwentów i co w ogóle sądzicie. Tak, jak odebrałam przesyłkę na poczcie, pani powiedziała mi: Pani Marto, to przesyłka jak dla księżniczki? Patrzcie, czarna koperta. Z tyłu wam nie pokażę, bo jest adres, <laughs> ale adres jest napisany złotym czymś, mazakiem może, jakimś brokatem. Wygląda czadowo. Pokazywałam wam na storce, na Instagramie, na Insta Stories, że dawno nie dostałam takiej ekstra paczki P R-owej. No, wydawnictwo się postarało, naprawdę. Coś, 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 coś ekstra. Czekajcie, bo muszę zrobić tak, jak to było. Mniej więcej może mi się uda. O, jest, jest. I paczka wyglądała tak, była tak ładnie zapakowana. Czekajcie, dobrze to ja robię? Tak. Była tak ładnie zapakowana, takim łańcuchem. Tak. O, tak była ładnie zapakowana. No i tak, ja ściągnęłam łańcuch. Ściągnęłam łańcuch i pod spodem był taki jutowy, jutowy czarny kawałek wora. Tak to prezentowało się. E, oczywiście przepięknie komponuje się teraz z moimi czarnymi paznokciami. W ogóle mówię, że czarny lakier na paznokciach jest typowo letnio-wakacyjny. Tak, e, dla mnie. No i co? Otwieramy, odpakowujemy. Patrzcie, ekstra. I nagle, tadam!
Nie znam. Jeszcze nie wiem, kiedy to wyjdzie. Marta, czy przerwiesz łańcuch? No, oczywiście, że tak, że mi się uda. E, jest to egzemplarz oczywiście jeszcze recenzencki, specjalnie dla mnie. Dzwoni twój telefon, ktoś porwał twoje dziecko, by je uwolnić, musisz porwać inne dziecko. Twoje dziecko zostanie uwolnione, gdy rodzice twojej ofiary porwą <laughs> kolejne dziecko. Jeśli... Wiecie, aż mi się ciepło zrobiło. Jeśli którakolwiek z tych rzeczy się nie wydarzy, twoje dziecko zginie. Jesteś teraz częścią łańcucha. Nie możesz go przerwać. Uff, dziękuję, Agora. Myślę, że będzie ostro. Mam nadzieję, że dam radę przeczytać. Ale okładka piękna. Dzięki. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Żegnam się z Wami. Kolejny film będzie w sobotę, tak, i wtedy zrobimy sobie... A, nie powiem Wam, co zrobimy, będzie zaskoczenie, ale na pewno będzie książkowo, jak zwykle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się gorąco. E, liczę na Wasze kciuki, subskrypcję kanału i ten dzwonek, żebyście poprzyciskali sobie. Piszcie o challenge'u, piszcie o książkach, piszcie o Musso. Czytelniczego weekendu Wam życzę. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia niebawem. Pa! Hej!